Ja jestem ksiądz Tobiasz, a to niedzielny podcast. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego minimalizm jest jedną z możliwych form podejścia do życia chrześcijańskiego. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, proszę zostaw subskrypcję, komentarz, daj łapkę w górę i udostępnij znajomym. Z Księgi Mądrości. Śmierci Bóg nie uczynił i nie cieszy się z zagłady żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było, i byty tego świata niosą zdrowie. Nie ma w nich śmiercionośnego jadu ani władania otchłani na tej ziemi, bo sprawiedliwość jest nieśmiertelna. Do nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności, a śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą. Dzisiejsze pierwsze czytanie mówi nam, że wszystko zostało stworzone przez Boga i jako takie służy dobru człowieka. Jednakże nie wszystko, czego używamy tak w naszym codziennym życiu, przynosi nam dobro. I Biblia mówi, że dzieje się to przez kuszenie diabła, przez jego działalność. Oczywiście nie mamy wpływu na to, w których miejscach, w których elementach naszego życia przeżywamy to kuszenie i też nie do końca możemy wpłynąć tu i teraz na to, czy to kuszenie pokonamy, czy też nie. Jednakże idea minimalizmu, która przeżywała swój triumf, swoją popularność kilka lat temu, sprawia, że możemy trochę nad tym zapanować, że nasze życie możemy poukładać w taki sposób, aby rzeczywiście rzeczy, które zostały stworzone przez Boga, które przez nas zostały przekształcone, mogą nam służyć, mogą przynosić nam dobro. Bo minimalizm nie jest takim podejściem do życia, w którym pozbywamy się przedmiotów z naszego otoczenia tylko dla samej idei posiadania mało. To posiadanie mało ma przynosić człowiekowi korzyść, albo inaczej, zostawiamy w swoim otoczeniu tylko te rzeczy, które nam przynoszą dobro, które nam służą, które wspierają nasze cele, nasze dążenia. W ten sposób minimalizm jest drogą do tego, aby przeżywać swoje życie w pełni, w sposób satysfakcjonujący. Wówczas niejako obchodzimy te pokusy diabła, bo albo pokusy możemy zwyciężać, albo możemy w ogóle wypisać się z przestrzeni, w których przeżywamy to kuszenie. Wiedzą to wszystkie osoby uzależnione. Jeżeli ze swojego otoczenia wyrugują te rzeczy, które są przedmiotem odczuwanej pokusy, wówczas o wiele łatwiej z tym nałogiem walczyć, a mając kontakt z daną używką, jest to o wiele trudniejsze. Dlatego też minimalizm jest swego rodzaju lekarstwem. Oczywiście nie jest złotym środkiem, nie jest idealny, ale sprawia, że to, co jest dobre w naszym życiu, wychodzi na czoło, wychodzi na pierwsze miejsce i wówczas korzystamy tylko z tego. Nie odnosi się to tylko do rzeczy w naszym otoczeniu. Minimalizm nie jest sposobem na uporządkowanie szafy czy mieszkania, ale na uporządkowanie całego życia, na pozbycie się tych elementów, które przejadają nasz czas, nasze pieniądze, nasze siły na kontakty z innymi i zostawiamy tylko te elementy, które sprawiają, że są elementem naszego dobrostanu psychicznego, zdrowotnego, ekonomicznego czy nawet duchowego. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi, imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. Wtedy przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść.
W dzisiejszej Ewangelii widzimy przełożonego synagogi, Jaira. Był człowiekiem na tyle zdesperowanym, że postanowił porzucić pozory. Postanowił zwrócić się do wędrownego nauczyciela, do tego, który krytykował innych przełożonych narodu izraelskiego i zwrócić się do niego o pomoc. I widzimy, że żebrząc o tę pomoc od Jezusa, odziera się ze wszystkich pozorów, które składały się na jego tożsamość. Jako przełożony synagogi nie powinien tak postępować, przynajmniej według społeczeństwa, według ludzi, którzy byli jego sąsiadami, jego znajomymi. To, że wiązało się to z negatywną oceną ludzi, widzimy chociażby przez to, że Jezus został wyśmiany. W zasadzie chyba to jedyny fragment, w którym widzimy, że dosłownie ludzie śmieją się z Jezusa. A skoro śmiano się z Jezusa, który twierdził, że dziewczynka wcale nie zmarła, to tym bardziej śmiano się z jej ojca, który myślał, że Jezus jest w stanie ją uzdrowić czy nawet wskrzesić z martwych. Skoro Jair dzięki temu pozbyciu się wszelkich pozorów osiągnął swój cel, my również możemy pozbywać się ze swojego życia tych pozorów. I uczy nas tego minimalizm. A jakie to są pozory w naszym życiu? Tym pozorem jest dążenie do ciągłego podnoszenia swojego statusu, czy to materialnego, czy społecznego. Odbywa się to zawsze wtedy, kiedy dążymy, kiedy staramy się osiągnąć to, aby nasze życie wyglądało lepiej niż wyglądało kiedyś. I ktoś mógłby powiedzieć, że to przecież jest dobre dążenie, ale jeżeli odbywa się to kosztem rzeczy, które są dla nas najważniejsze, wówczas nie można powiedzieć, że to jest dobre. Wręcz przeciwnie, jest to złe, gdyż nie służy temu, co jest najważniejsze. Dla Jaira w tej konkretnej sytuacji najważniejsza była jego córka. I dobrze byłoby, gdybyśmy my również umieli w każdej sytuacji naszego życia odpowiedzieć sobie, co jest dla mnie najważniejsze. I za tym, co jest dla mnie najważniejsze, abyśmy umieli dążyć, porzucając wszelkie pozory, konwenanse i tak dalej. W ten sposób jesteśmy w stanie dojść do takiej sytuacji, w której będziemy potrafili zrezygnować czy z rzeczy, czy z sytuacji, z jakichś elementów naszego życia, które na pozór w społeczeństwie są uznawane za konieczne, za ważne, a my pozbędziemy się ich dlatego, że nie służą naszym celom. I spójrzmy, to już w społeczeństwie się dokonało. Kiedyś absurdem było nieposiadanie telewizora. Wszyscy uważali, że w domu musi być telewizor. Dzisiaj jest rzeczą normalną, kiedy go nie mamy, bo wiemy, że telewizor nie służy naszym celom, nie służy naszemu dobru. I podobnie może być ze wszystkimi przedmiotami, czy też innymi elementami naszego życia, z naszymi znajomymi, z naszą pracą, że możemy pozbywać się tego, co nam nie służy. Nawet jeżeli społeczeństwo uważa, że to musi być w życiu każdego. My tego społeczeństwa wcale słuchać nie musimy, ale musimy słuchać głosu naszego serca, aby iść za tym, co dla nas jest najważniejsze. Z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście i w tę łaskę obfitowali. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogatym dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawiać ulgę, a sobie utrapienie, lecz żeby była równość. Teraz więc niech wasz dostatek przyjdzie z pomocą ich potrzebom, aby ich bogactwo było wam pomocą w waszych niedostatkach i aby nastała równość, jak to jest napisane: nie miał za wiele ten, kto miał dużo, nie miał za mało ten, kto miał niewiele. Dzisiejsze drugie czytanie mówi nam, że Jezus, będąc bogatym, dla nas stał się ubogim, aby nas swoim ubóstwem ubogacić. Zadaj sobie pytanie, kiedy sam przed sobą uznałeś, że jesteś bogaty. Nie mówię o sytuacjach, kiedy chciałeś popisać się przed znajomymi czy przed rodziną, ale kiedy naprawdę uznałeś, że jesteś już wystarczająco bogaty. Prawdopodobnie ten moment nigdy nie nastąpił. W większości uważamy, że zawsze jesteśmy biedni, niezależnie od tego, ile posiadamy na koncie, gdzie mieszkamy, co posiadamy. Zawsze jest za mało, zawsze możemy mieć więcej. I dochodzi do takiego absurdu, że starając się mieć więcej, tak naprawdę tracimy nasze życie.
A ktoś, kto traci swoje życie po to, aby tylko pracować, aby mieć więcej, aby być użytkownikiem większej ilości rzeczy, tak naprawdę staje się niewolnikiem tych przedmiotów, gdyż poświęca swoje życie, swoje dobro na rzecz nie wiadomo w zasadzie czyjego dobra, chyba na rzecz dobra tych przedmiotów, które są, a których się tak naprawdę nie używa, które nie są najistotniejsze. I minimalizm przychodzi z ideą, aby uznać siebie samego za bogatego i to bogatego ponad miarę tu i teraz, już w tej chwili. Będąc bogatym ponad miarę, stwierdzamy w końcu, że skoro mamy tak dużo, to musimy tym bogactwem podzielić się ze światem. Musimy z tego bogactwa się odkopać i stać się ubogimi. Wówczas z pewnych elementów naszego życia pozbywamy się tych fragmentów, które są dla nas obciążające, których jest za dużo. I tu nie chodzi tylko znów o przedmioty, które posiadamy, o nasze ubrania czy książki na regale, ale też przede wszystkim o czas, który poświęcamy, aby te przedmioty zdobyć i utrzymać je w dobrym stanie. Jeżeli pozbędziemy się tych przedmiotów z naszego życia, to stajemy się ubodzy. I znów tym ubóstwem możemy ubogacać. Przede wszystkim ubogacamy samych siebie na nowo, gdyż czas, który raptem staje się pusty, możemy przełożyć na te fragmenty naszego życia, które są dla nas najważniejsze, na te osoby, które kochamy najbardziej. I wówczas to nasze życie staje się życiem pełniejszym, życiem prawdziwego bogacza, w którym na wszystko mamy czas, na wszystko mamy miejsce. Przekłada się to również na relacje z innymi ludźmi, na to, że jesteśmy w stanie poświęcić im więcej czasu, jesteśmy w stanie poświęcić czasu więcej naszej pasji, ale też więcej czasu Panu Bogu. I głównie to o ten czas chodzi. Pozbywając się przedmiotów, zyskujemy tak naprawdę czas, czas, który nas ubogaca. Minimalizm to bardzo ciekawa idea, ale nie jest to styl życia, na który każdy może sobie pozwolić. Jeżeli Cię zainteresował, warto go zgłębić. Na YouTubie jest bardzo dużo informacji na ten temat.
Zastanów się jednak, co w Twoim życiu jest elementem, z którego możesz zrezygnować, który tak naprawdę nie jest ważny, ale który Cię na tyle przytłacza, że na te rzeczy najważniejsze nie masz czasu. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, proszę zostaw subskrypcję, łapkę w górę, udostępnij znajomym. W ten sposób przyczynisz się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.